Witamy w podstawowej konfiguracji napędu B K V do bram przesuwnych o wadze do dwóch tysięcy pięciuset kilogramów. Przy pierwszym uruchomieniu automatyka oferuje wykonanie procedury konfiguracji systemu. Jeśli nie znasz tej procedury, możesz przystąpić do ręcznej konfiguracji systemu, opisanej poniżej. Zacznijmy od ustawienia języka wyświetlania. Naciskamy przycisk Enter, wybieramy menu językowe i ustawiamy żądany język. Główne pozycje menu to konfiguracja, zarządzanie użytkownikami, informacje, zarządzanie timerami, polecenia, język, hasło i menu funkcje dla tych, którzy są przyzwyczajeni do programowania automatyki za pomocą wyświetlaczy siedmiosegmentowych. W menu konfiguracyjnym znajdziesz wszystkie parametry konfiguracyjne automatyki, takie jak urządzenia zabezpieczające i czasy. W naszym przypadku będziemy kontynuować podstawową konfigurację za pomocą kreatora. Pierwszym parametrem do skonfigurowania jest typ systemu. Określa, czy brama składa się z pojedynczego czy podwójnego skrzydła. W przypadku podwójnej bramy potrzebne będą dwie automatyki. Kierunek otwierania umożliwia ustawienie, czy brama otwiera się w prawo czy w lewo. W naszym przypadku otwiera się w prawą stronę. B K V posiada listwę zaciskową przeznaczoną do przewodowych urządzeń zabezpieczających z czterema zaciskami wejściowymi, do podłączenia fotokomórek oraz listew bezprądowych lub rezystancyjnych. Kreator prosi nas o ustawienie pierwszego wejścia bezpieczeństwa C X, wybierając pomiędzy konkretnymi funkcjami fotokomórek i listew krawędziowych w przypadku wykrycia przeszkody. W naszym przypadku ustawimy parę fotokomórek na C jeden, czyli ponowne otwarcie bramy w przypadku wykrycia przeszkody podczas zamykania. Po ustawieniu wejścia przewodowego C X przechodzimy do kolejnych C Y, C Z i C K. Jeśli dostępny jest system radiowy R I O, możliwe będzie ustawienie radiowych urządzeń zabezpieczających, takich jak listwy krawędziowe i fotokomórki radiowe. Funkcja A S T umożliwia dostosowanie czułości automatyki na wykrywanie przeszkód. Zaleca się wstępne ustawienie wartości średniej. Aby zaprogramować nadajnik, należy zamontować płytkę A F wewnątrz centrali. Najpierw należy wybrać funkcję, która ma być powiązana z przyciskiem pilota, a zatwierdzeniem klawiszem Enter przycisk zostanie pobrany.
Naciśnij przycisk, aby połączyć. Na wyświetlaczu pojawi się potwierdzenie zapisania i numeru użytkownika powiązanego z tym przyciskiem. Procedura będzie czekać na zaprogramowanie nowego nadajnika. Nie otrzymawszy żadnych nowych przycisków do zapamiętania, procedura przejdzie do kolejnego kroku. Przejdźmy do kalibracji napędu. Naciśnij Enter, aby rozpocząć procedurę. Kalibracja wykona cztery ruchy, dwa wolne i dwa z normalną prędkością. Po zakończeniu operacji napęd zostanie prawidłowo skalibrowana. Aby ustawić czas automatycznego zamykania, należy wybrać menu konfiguracyjne, następnie wybrać godziny i na koniec wybrać opcję automatyczne zamykanie. Ustaw liczbę sekund przed zamknięciem i zatwierdź przyciskiem Enter. Do sterowania bramą można wykorzystać jedno lub więcej z pięciu wejść sterujących: stop, otwarcie, częściowe otwarcie, zamknięcie oraz polecenie programowalne. Jeśli używane są wejścia dwa i siedem, należy skonfigurować typ polecenia pomiędzy krok po kroku i sekwencyjny. Całą konfigurację i wiele więcej można wykonać za pomocą smartfona, dzięki CAME Key, narzędziu do łatwej konfiguracji automatyki CAME z telefonu. Mamy nadzieję, że poradnik będzie pomocny. Dziękujemy za wybranie firmy CAME.